Wrzucać?
Mhm.
Oczywiście. Tak garściami. Uch. Uważaj, bo tam gorące, tak? Misiu. Mama, co to jest gaz? A, to nagrywasz. Ups, dobra. Tam dużo bab... Czekaj, jeszcze nie. Dobra. To co, ja trzymam, ty mieszasz? Mhm. Tylko delikatnie. Ja ci pomogę, dobra?
I teraz,
To może po... trzymaj mi rękę.
teraz będą goście.
No, a jacy goście będą?
Musimy właśnie
Uważaj.
właśnie musimy właśnie sosem hitowałem.
Poka- to pokaż tatusiowi jakim sosem.
Sosem
Pomidorowym.
sosem hitowałem.
Super.
Tak mogę właśnie to.
No to ja cię później też zawołam, bo to jeszcze nie, wiesz?
Tak właśnie jest malownictwo. To
No, a powiedz, co dałeś tutaj do, do mięska? Co dałeś do mięsa?
Eee,
Czym, po, czym, co dodałeś do mięsa, jak mieszałeś?
em, cukier.
I co jeszcze?
Piec.
I co jeszcze?
Cukier.
A sól?
Sól.
To zapomniałeś. I co tam jeszcze było? Pieczarki?
Czekaj, tak.